Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. A na stanowiskach komentatorskich kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Nie mogę się doczekać, co dziś pokażą obie drużyny.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się. Liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Próba odbioru i przerwany atak. Schumacher. Tracą piłkę. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku.
Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy aut. Nieudanie teraz. Strata. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. A teraz znakomite dogranie. Jest blisko bramki. Co wykombinuje? I za chwilę zobaczymy rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Durchsage für Herrn Michael Kukowski. Michael Kukowski, an Ihrem Auto brennt noch das Licht. Ich wiederhole, an Ihrem Auto brennt noch das Licht. Vielen Dank.
Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Schumacher. Zobacz. Okazja nie z tej ziemi. Nie ma gola. Co za interwencja. Z rożnego w okolice jedenastki. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
No to mamy jeden do zera. No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Wrzuca teraz w szesnastkę. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. Rywalom będzie trudno wyrównać.
Widzimy teraz, że nie byłoby tej bramki bez świetnej centry. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
dwa do zera. Gramy dalej. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze dwie minuty grania. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Piłka w grze. Zobaczmy, co z tego... Okazja nie z tej ziemi! Nie ma gola! Co za interwencja! Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli...
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona.
Wrzuca teraz w szesnastkę. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Nie daje sobie odebrać piłki. Udane wejście, traci piłkę. I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Strata piłki. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Tak, świetnie teraz bramkarz. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Daleko dogrywa w pole karne. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. No i po ataku zagrożenie minęło. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Centruje w pole karne. Ma do kogo. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
Blokuje teraz bardzo groźny strzał. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Przy takim prowadzeniu możemy już chyba z czystym sumieniem powiedzieć, że ten mecz wygrają gospodarze.
No, myślę, Tomku, że od pierwszej... Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
A zatem mamy wynik dwa jeden.
Tor für die Gäste. Nummer neun, Guido Burgstaller.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. I obrona teraz ograna. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą trzy punkty w tabeli ligowej.
To były naprawdę dobre zawody. Widać, że odgrywa ważną rolę w drużynie.
W tym wypadku warto podkreślić dobry, a momentami nawet znakomity występ. Bramka na koncie, a do tego jeszcze zwycięstwo drużyny. Czego chcieć więcej, prawda?
Piłka w grze. Zobaczmy, co z tego... Okazja nie z tej ziemi! Nie ma gola! Co za interwencja! Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli...
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona.
Wrzuca teraz w szesnastkę. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do... Tak, świetnie teraz bramkarz. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to... Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje.